Nieobojętni spod Auschwitz. Sosienki były oddziałem nadzwyczajnym w ogólnopolskich strukturach Armii Krajowej. Funkcjonowanie oddziału na terenach pozbawionych wielkich kompleksów leśnych, z dużą liczbą Niemców zarówno żołnierzy z formacji obrony przeciwlotniczej, szkoły policji w Kętach, załogi obozu Auschwitz jak i Birkenau, rozbudowanej siatki konfidentów Gestapo oraz cywilnych gospodarzy osiedlonych w miejsce dotychczasowych polskich właścicieli. To wszystko przemawiało za tym, aby działalności konspiracyjnej w żadnym wypadku nie podejmować. Stało się inaczej. Historia oddziału dotychczas nie była szeroko znana, stąd pomysł Stowarzyszenia Auschwitz Memento, Centrum Dokumentacji Nieobojętni i portalu interia kropka p l na wspólną akcję Nieobojętni spod Auschwitz. Historia oddziału Armii Krajowej, Sosienki, rozpoczyna się wczesną wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Decyzję o jego powołaniu podjął nowodowodzący obwodem oświęcimskim organizacji kapitan Jan Wawrzyczek pseudonim Danuta. Zabieg ten podyktowany był zapewne dążeniem do ujednolicenia struktur dowodzenia dotychczasowych trzech grup dywersyjnych, jakie funkcjonowały w Jawiszowicach, Łękach, Bielanach i Bielanach, Kańczudze. Ich działalność została poważnie zahamowana w związku z dokonaniami agenta Gestapo Stanisława Dębowicza posługującego się pseudonimem Radom i aresztowaniami, jakie Niemcy przeprowadzili na szeroką skalę w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Być może wpływ na podjęcie takiej decyzji miała konieczność przygotowania i przeprowadzenia na ziemi oświęcimskiej akcji scaleniowej z organizacją Armii Krajowej, a powołanie jednego oddziału partyzanckiego miało ujednolicić i usprawnić cały proces. Zresztą w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku można zaobserwować ogólnokrajową tendencję do reorganizacji rozdrobnionych drużyn w większe oddziały. Od Sosnowego Młodnika w Bielanach w pobliżu Soły, w którym nowo zwerbowani partyzanci składali przysięgę, oddział przyjął kryptonim Sosienki. Pomoc dla więźniów Wawrzyczek dowodzący wcześniej grupą dywersyjną o kryptonimie Marusza w Jawiszowicach-Łękach objął dowództwo oddziału Sosienki, a jego zastępcą został awansowany wówczas do stopnia sierżanta Jan Jamróz pseudonim Maczuga, wcześniej dowodzący podobną grupą w Bielanach. W związku z tym, że trzecia z grup działająca w Bielanach Kańczudze poniosła największe straty w październikowych aresztowaniach łącznie z dowódcą kapitan Janem Barcikiem, Sołą, straconym następnie w K L Auschwitz, ich członków podporządkowano rozkazom Jamroza.
Za podejmowanymi decyzjami szły realne działania, które zmierzały do stworzenia prężnych struktur dowodzenia, łączności, wywiadu i kontrwywiadu, kwatermistrzostwa oraz wydzielonych komórek odpowiedzialnych za organizowanie pomocy dla więźniów K L Auschwitz, ubrań i dokumentów cywilnych, zabezpieczenia medycznego i zaopatrzenia oddziałów broń. Wbrew wszystkim trudnościom, Sosienki były oddziałem ze wszech miar nadzwyczajnym w ogólnopolskich strukturach Armii Krajowej. Funkcjonowanie oddziału na terenach pozbawionych wielkich kompleksów leśnych, z dużą liczbą Niemców zarówno żołnierzy z formacji obrony przeciwlotniczej, szkoły policji w Kętach, załogi obozu Auschwitz jak i Birkenau, rozbudowanej siatki konfidentów Gestapo oraz cywilnych gospodarzy osiedlonych w miejsce dotychczasowych polskich właścicieli. To wszystko przemawiało za tym, aby działalności konspiracyjnej w żadnym wypadku nie podejmować. Nie mogło tu być więc Hubala, ani Ponurego, ale właśnie musiał być ktoś taki jak Wawrzyczek, znający miejscowe realia, orientujący się w nastrojach społecznych i umiejący skupić wokół siebie osoby całkowicie oddane sprawie i co najważniejsze niepozbawiony przysłowiowej ułańskiej fantazji, która podejmowane działania klasyfikowała poza ramami racjonalności i zdrowego rozsądku. To właśnie nieprzewidywalność działań grupy Wawrzyczka stanowiła o jej sile, z którą okupant musiał się liczyć. Biogram powstał dzięki działalności Stowarzyszenia Auschwitz Memento oraz Centrum Dokumentacji Nieobojętni spod Auschwitz. Dofinansowano ze środków Muzeum Historii Polski w Warszawie oraz Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu w ramach programu Patriotyzm Jutra dwa tysiące dwudziesty pierwszy.